Za nami kolejny sportowy weekend. W hali Zespołu Szkół Gastronomicznych w Pile odbył się finał Mistrzostw Wielkopolski Młodziczek w siatkówce. W turnieju wzięło udział 6 zespołów. Gospodynie SPS Wolej Piła, Enea Energetyk Poznań, SPS Sparta Złotów, MKS Kalisz, Szamotulanin Szamotuły i UKS Piątka Turek.
Wyrównane zespoły, wyrównany poziom i wysoki poziom trzeba dodać do tego. Także trzymamy kciuki, żeby nasze zespoły godnie nas reprezentowały w kolejnych etapach rozgrywek już na etapie ogólnopolskim.
Młodziczka to dziewczyny w wieku 15-14 lat. Jeszcze dużo emocji, dużo nerwów wewnętrznie, dlatego przeplatana bardzo dobra gra z bardzo prostymi błędami, ale na pewno co jest wielkie, to jest wielkie serducho. Wielkie serducho tych zespołów, poszczególnych dziewczyn, no i wielkie jest serducho kibiców, a SPS Volley ma naprawdę super kibiców i rodziców, którzy byli organizatorami jakby wspólnie z klubem tych mistrzostw. Świetnie kibicują, ja też ich dopiero poznałem i dlatego wielkie brawa dla dziewczyn i dla kibiców.
Na każdym meczu panowała świetna atmosfera. Kibice z wielkim zaangażowaniem i pasją dopingowali wszystkie zawodniczki. To uskrzydliło siatkarki, które w wielu akcjach wznosiły się na wyżyny swoich umiejętności.
Jesteśmy całym sercem z naszymi dzieciakami, wspieramy je na każdym kroku i po prostu nigdy tego nie zapomnimy, tego weekendu tutaj sportowego. Dla nas się liczy to, że one mają pasję, że się rozwijają, że chcą coś robić i czerpią z tego radość.
Zmaganiom najlepszych zawodniczek w Wielkopolsce przyglądała się Agnieszka Kosmatka, była reprezentantka Polski, wielokrotna mistrzyni Polski, a także jedna z trenerek SPS Wolej Piła. Jej przykład pokazuje, że chcieć to znaczy móc.
Ja zaczynałam, tak jak tutaj dziewczyny młodziczki, które prezentują się od piątku na tej hali. Zaczynałam też od czwartej klasy szkoły podstawowej. Jest to świetny sposób na spędzenie fajnego czasu w swoim życiu, bo można bawić się na początku w tą siatkówkę, a zakończyć jako profesjonalna zawodniczka.
Do tego potrzebne są jednak regularne i profesjonalne treningi, a takie odbywają się właśnie w SPS Wolej Piła.
Ta nasza cała akademia tworzy bardzo fajne takie stopnie do kariery siatkarskiej, do tego, co powiedziałam wcześniej, do bardzo fajnego spędzenia wolnego czasu, a poza tym no pokazujemy, że to jest rodzina, bo tutaj rodzice, którzy też bardzo mocno wspierają wszystkie młodziczki, starsze dziewczyny, no widzą, że to, co robimy, kochamy i chcemy zarazić naprawdę tą siatkówką wszystkie dziewczynki, które chcą spróbować tej przygody.
Kontynuowanie tej przygody umożliwia chociażby Liceum Ogólnokształcące Mistrzostwa Sportowego w Piłce Siatkowej w Pile, czyli szkoła prowadzona przez powiat pilski.
Mamy nadzieję, że większa część zespołu, 7-8 zawodniczek, będzie uczennicami od 1 września, uczennicami Liceum Mistrzostwa Sportowego. To jest bardzo ważne, to trzeba podkreślić, że to jest ogromna praca trenerów od szkół podstawowych i to jest najpiękniejsze, że właśnie z Piły dziewczyny będą mogły później reprezentować jako uczennice Liceum Mistrzostwa, ale oczywiście klub wolej.
Powiat pilski na potrzeby rozegrania turnieju udostępnił halę przy Zespole Szkół Gastronomicznych. Tym samym po raz kolejny udowadnia, że zależy mu na rozwoju dzieci i młodzieży i wspiera wszystkie tego typu inicjatywy.
Za nami kolejna impreza, w której można powiedzieć, jako powiat pilski byliśmy współorganizatorem. Finał Wielkopolski Mistrzostw Młodziczek w siatkówce. To też doskonała okazja do występów pilskiej drużyny SPS Wolej Piła. Drużyny, która może nie osiągnęła jakiegoś wielkiego sukcesu sportowego dzisiaj w postaci wygrania tego turnieju, wygrania tych mistrzostw, ale osiągnęła z kolei bardzo duży sukces, można powiedzieć, w sferze mentalnej. W hali Zespołu Szkół Gastronomicznych mieliśmy okazję między innymi, a może głównie występom zawodniczek klubu SPS Wolej Piła zobaczyć praktycznie taką piękną, rodzinną ucztę siatkarską. Dlatego wszystkim serdecznie gratuluję i myślę, że po takich mistrzostwach będzie to kolejna karta do zacieśnięcia współpracy pomiędzy właśnie powiatem pilskim a zespołem SPS Wolej Piła.